Czy pamiętacie przygody Kajtusia Czarodzieja, Janusza Korczaka? A przygody Koziołka Matołka? Słuchajcie, kochani, mamy dla Was niespodziankę, coś naprawdę specjalnego. Opowie nam o tym Dawid Ludkiewicz, kompozytor.
Dzień dobry kochani, chciałem gorąco Was zaprosić do wysłuchania piosenki Kajtusia Czarodzieja w wykonaniu Justyny Reczyniedi. Tekst napisał Jerzy Łazewski oraz Wojciech Dąbrowski. Pokrótce o powstaniu tego utworu. W dwa tysiące dwunastym roku razem z Jerzym Łazewskim pracowaliśmy nad spektaklem Kajtuś Czarodziej w Mazowieckim Centrum Kultury w Warszawie przy Elektoralnej. I miała wtedy ona bardzo krótką formę, ponieważ składała się z jednej zwrotki właściwie, którą stworzył Jerzy Łazewski. Po kilku latach piosenkę tę postanowił wykonać na konkursie wokalnym Ignacy Leśniewski, mój uczeń. Tak mu się spodobała, że postanowił wykonać ją na konkursie, zresztą wspaniale. Ale zanim ją wykonał, zdecydowałem się na powiększenie formy tego utworu, ponieważ jedna zwrotka to było naprawdę za mało. I poprosiłem mojego przyjaciela ze sceny, Wojciecha Dąbrowskiego, o dokończenie tego tekstu, tak żeby to był większy utwór, żeby dało się to wykonać na jakimś festiwalu czy konkursie. I Wojtek Dąbrowski w niezawodny sposób stworzył bardzo szybko, bo chyba w kilka dni, sześć zwrotek. Było z czego wybierać, stworzyliśmy już taki pełny utwór, piosenkę taką, którą można było już wykonywać, i Ignacy wykonał ją w takiej pełnej wersji na konkursie wokalnym. A obecnie Justyna Reczyniedi, która robi projekt Kultura w sieci, który realizuje we współpracy między innymi ze mną, postanowiła, że piosenkę Kajtusia Czarodzieja też włączymy do repertuaru utworów wykonywanych w ramach tego projektu. I właśnie gorąco zapraszam Was do wysłuchania piosenki Kajtusia Czarodzieja w wykonaniu Justyny Reczyniedi, tekst Jerzy Łazewski i Wojciech Dąbrowski, muzyka Dawid Ludkiewicz. Zapraszam serdecznie.